Hej, hej, hello! Słońce teraz zaświeciło, znowu chmury ciemne, przedtem padł chyba grad, wiesz?
No.
Więc witam się z wami w nowym dniu. W nowym dniu. Cofałam się po kawę i bym się zabiła. Więc zrobiłam sobie kawation number dwa. Po pierwszej, jak widzicie, makijaż zrobiony. E, wczoraj też zrobiłam, w, w, ostat, w ostatnim, wczoraj e, pokazałam wam, że robię zadania do szkoły i zrobiłam te zadania, co mam mieć na dzisiaj. I już się nie odzywałam nic więcej. E, więc w sumie mam zrobione to, co miałam na dzisiaj, ale może później zrobię to, co mam na jutro. Także tak mi, taki, taki jest wstępny plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mieliśmy jechać na zakupy, ale w sumie nic nam nie trzeba. Chyba nie jedziemy, co?
Jak chcesz.
Ale nie ma w sumie po co. <laughs>
Zawsze pilny uczeń jesteś.
Ja? No wiesz.
No.
W młodości yy, nie przykładałam się, miałam inne rzeczy w głowie, to wiesz, <laughs> na, na starość. <laughs> E, więc, więc w sumie chyba nigdzie nie pojedziemy. Summa summarum, wczoraj miałam pranie, jak wam pokazywałam, pokładałam dzisiaj jeszcze rano worki, te dwa worki z praniem. Oliver był grzeczny, dzisiaj znowu poszedł grzecznie do przedszkola, drugi dzień, więc może coś do niego dotarło, bo mówiłam mu, że zobacz, jak Alan idzie grzecznie, nic nie protestuje, ubiera się i wychodzi. Ale oczywiście e, był obiecany lizak <laughs> za to, jak grzecznie pójdzie. Więc w sumie tyle, nie ma nic na razie ciekawego. Także może się odezwę później, wypiję kawę. Daję filmik na dzisiaj. Wczoraj go zrobiłam pomiędzy oglądaniem, zgadnijcie czego? Love, Love Island. Tak nieustannie. <laughs> Love, Love Island. Jedynie to oglądam w telewizji polskiej. To jest jedyna rzecz, jaką oglądam. Nic więcej nie oglądam poza tym, więc między e, montowaniem i przerwami, między przerwami w Love Island montowałam filmik wczoraj. Także teraz go ładuję na YouTube'a. Mała nastąpiła. Nie jest Love Love Island, tylko Oto Raj! <laughs> Oto Raj, jesteśmy tu. Ta piosenka, którą śpiewa e, Sonia, więc to jest... Teraz nie ma tam Love Love Island. Nie zauważyłeś, że nie ma tej piosenki? Tylko jest Oto Raj. Poprawiam się. Mała pomyłka.
Eee, Okej, okay, właśnie szukałam przepisu na obiad i myślę, że zrobię coś takiego. Wygląda apetycznie. Eee, a to się nazywa makaron azjatycki z kurczakiem i warzywami. Akurat taki makaron mam, pieczarki mam yy, i wszystkie składniki, bo patrzyłam, co jest potrzebne, to, co jest potrzebne mam, także zabieram się za robienie obiadu.
Ja, ty nie, nie tym, tym trzeba dać, tym. To jest miękkie.
Mhm. Widzicie ten rumień na twarzy? To znaczy, że było dobrze poćwiczone. Czerwona jestem. Zmęczyłam się, fryzurę mam o, wyszczołową. Wyszczołowa fryzura. Taka bezczołowa jak i ja. <laughs> Także poćwiczyłam. Było intensywnie. Uff, jeszcze zrobię trochę brzuszków, czyli tych tak swoich ćwiczeń. I będę się wykąpać. Taki jest plan. Pewnie pomiędzy oglądaniem Love Island, Wyspy Miłości, no będę montowała filmik <laughs> w trakcie. Uff, jakże się zmęczyłam. Moi drodzy, z nieogarem porannym, z moją fryzurą twerską, z kawą. E, mamy dzisiaj czwartek, kolejny dzień. Alan został w domu, bo, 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 bo ma katar, nos zatkany, a nauczycielka mówiła, że jak ma nos zatkany, to może zostać w domu, bo wiecie, teraz troszkę jak się jest przeziębionym, czy się ma nawet katar, to, to już powinno się w domu być. Zauważyłam przez okno, że teraz, że przyjechał samochód i sprzątają te wszystkie rzeczy, bo oni robili właśnie tam na dole coś z kanalizacją, z wodą, ale w końcu skończyli, czyli można powiedzieć, że cały ten proces tego wszystkiego się już skończył w końcu, bo ciągle były jakieś podłączone kable i w ogóle na dole. Także chyba się już w końcu skończyło, także życzę powodzenia <laughs> następnym ludziom, którzy będą mieli um, dwumiesięczne e, rewolucje w bloku, w mieszkaniu.
Także ja piję kawę i odezwę się do was później. Zobaczymy, jak dzisiaj Oliver będzie się zachowywał, czy nie będzie marudził. Eee, powiedziałam Alanowi, że poszedł do pokoju, żeby on go nie widział, że jest w domu. Także odezwę się później. Dobre płatki. Grzeczny chłopczyk jesteś czy nie? Szybko, mów. Grzeczny? No, słucham. Grzeczny jesteś? Mhm. Cisza. Właśnie robię szkołę i piszę o swoim imieniu, o znaczeniu imienia, skąd ono pochodzi, co ono oznacza. Okej, i skończone, więc mój look czaderski. W każdym bądź razie tutaj mam taką fajną bułeczkę, bo mąż przyniósł z pracy żytnia, także sobie zrobię tą bułeczkę. Jak się prezentują moje włosy, bo rano mi tak stały, bo umyłam je wczoraj, poszłam spać i miałam związane w kucyka i jak wstałam dzisiaj, to miałam takie włosy dziwne. No widzę, że dalej są one dziwne. Okej, także moi drodzy, zjadłam śniadanie, zaraz idę się <laughs> wziąć za sprzątanie. Oczywiście ja je, jedząc śniadanie nie mogło być inaczej, przecież musiałam się wybrudzić, ale to już jest tradycja, ja zawsze muszę się wybrudzić sikiem. Także idę sobie zrobić kawę. Zrobiłam to do szkoły, co wam pokazywałam. Idę zrobić sobie kawę. Odgłosy dziwne, bo oni coś tam robią z rurami niedaleko nas, także idę sobie zrobić kawę. Właśnie przesyłam filmik na kanał i za chwilę będę sprzątała. Obiad jest wczorajszy. Dzisiaj chyba będzie dzień bez makijażu, także się nie przestraszcie. Ale <laughs> obiad jest wczorajszy, wczoraj zrobiłam, pokazywałam wam i sporo tego zostało. Mm, I co? A dzieciom może zrobię naleśniki później, bo e, tam jest masło orzechowe, a Alan jest uczulony na orzechy, więc tego nie je. Wczoraj zrobiłam im z innym sosem. Także taki jest plan. Piękna ja.
Dzisiaj mam day off od makijażu, nic nie nagrywam, nic nie dodaję, więc jest jak jest. Siemka, siemka, witam się z powrotem, zaginęłam, nagrywałam vloga, pokazywałam wam to i tamto i nagle zaginęłam. Już jest w ogóle <laughs> dużo później, bo jest godzina... Którą mamy godzinę? dziewiętnasta piętnaście i ja nagrywałam makijaż, rutynę makijażową pewnej osoby znanej, więc makijaż jest taki delikatny, ale fajnie wygląda, bo jest twarz oświetlona i mimo wszystko podoba mi się ten makijaż.
This winner is Judyta! Wygrałem!
Dzięki. Możesz to podnieść i posprzątać, nara. Eee, weź, bo zaraz coś zwalisz. Dobra, ja to już wezmę. Nara. Alan Snella.
O,
Także nie wiem, co będzie pierwsze, czy vlog, czy ten makijaż, dlatego się nie odzywałam.
Ale zobacz szybko banana!
Jest godzina dziewiętnasta szesnaście.
Ale szybki banana, zobacz.
To taki balon.
Jak szybko.
To jest taki balon, taki kształt.
No, wzięliśmy.
A taki tam był?
No.
Nie, już nawet nie wiedziałam.
Ale nie, może tak się zrobiliśmy.
Mhm.
Ukradamy mu banana, ukrywamy banana.
Więc teraz tutaj sprzątam. I bo przy okazji też nagrywając ten film robiłam sobie maseczkę z awokado i z miodem. Dawno nie robiłam takiej maseczki naturalnej. I też używałam mas maseczki. I też robiłam... Tylko spokój nas uratuje.
Całą noc
I też robiłam maseczkę w płachcie, więc fajnie przynajmniej moja cera trochę, <laughs> trochę się odżywiła, bo już dawno maseczki nie robiłam. Trochę mi zostało, więc nie wiem, może włożę do lodówki, może jutro jeszcze będę mogła użyć tej maseczki, bo w sumie szkoda wyrzucać. O kurczę, mi się poleciało. Zabieram się za, za sprzątanie.
z TikToka. A my robiłem banana i syklon.
Banana czy balona?
Banana, banana, tak. O, o jest szybki banana, patrz. O, oni szybki. Banana.
Okej.
O, szybki banana.
Jak widzicie, jest głośno.
Mamo, gdzie jest Kinder Jajko?
Nie ma! A skąd masz mieć kinder jajko?
To jak on został?
On dostał dlatego, mój kochany, że ty wczoraj zabrałeś i ty zjadłeś dwa. On zjadł jedno, więc zostało mu... Więc mu kupiłam. Proste i logiczne. Czyż nie?
Jak coś się jest pazernym, to wiesz, nagrody nie ma. Także pomalowałam się po to, żeby zmyć. Za chwilę zmyję makijaż. Mój czaderska fryzura. Sobie taką wymyśliłam roztrzepaną fryzurę, żeby jakieś włosy ujarzmić.
No, no, nie.
Bateria mi już pada, więc moi drodzy, ja kończę chyba, bo bateria mi pada, akurat mi wystarczyło na nagranie filmiku. <laughs> Ale w ogóle odkryłam dzisiaj opcję y, dodawania filmików, które już dawno szukałam i wiedziałam, jak oni to robią. Jak nagrywają filmiki, dodają tutaj filmik y, z YouTube'a czyś inny, jak ktoś pokazuje. I w końcu to odkryłam, jestem genialna. Sama na to wpadłam i już wiem wszystko, jak to się robi, także jestem z siebie dumna. E, jakbym wiedziała, to bym, ten, to bym nagrała ten film one, two, three, go właśnie dużo fajniej, bym dodała i pokazywała wam od razu, jak to wygląda i to robiła. Niestety nie zrobiłam tego, ale to nic, ważne, że odkryłam w końcu ten e, sposób, także brawo ja. Także widzę, że dzieci idą się kąpać i ja nie wiem, czy nie zrobić dzisiaj tego filmika, którego nagrywałam, czyli tego makijażu, bo powiem wam szczerze, że mnie trochę kusi, bo jestem ciekawa, czy mi to wyjdzie tak jak, tak jak chcę i że będę mogła fajnie właśnie to dodać, o czym wam teraz mówiłam. Więc może go zrobię. Zadania do szkoły zrobiłam. Wprawdzie muszę jeszcze kilka razy po-, y, przeczytać to, y, co, coś na jutro, bo jutro będziemy opowiadać o swoim imieniu, właśnie które dzisiaj pisałam, co wam pokazywałam, że robię. Jest godzina, jak już mówiłam, po siódmej. Zrobiłam makijaż, żeby <laughs> po to, żeby go zmyć, ale takie są uroki nagrywania. Alan Itson, to nie jest zabawne. Także takie są uroki, e, także takie są uroki e, nagrywania. Więc kończę, bateria i tak mi już pada. Także mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Dużo się nie dzieje, ale... I do zobaczenia w następnym filmie. Kończę. Dziwne, że jeszcze bateria mi nie padła. Już pokazuję cały czas, że, że już jest padnięta, skreślona, ale jeszcze się trzyma. Ja tutaj jeszcze muszę ogarnąć to wszystko. Pójdę zmyć makijaż. Mm, herbatę sobie jakoś zrobię. Położę się do łóżka. Wczoraj ćwiczyłam, jak wam pokazywałam, więc dzisiaj już tego robić nie będę. Mm. Więc do zobaczenia w następnym.